Witajcie, widzowie, dzisiaj chciałbym wam powiedzieć jedną rzecz. Chciałbym zmienić nazwę tego kanału. Ale także chciałbym powiedzieć, że no, stara nazwa nie zginie i wyląduje na moim drugim kanale. Chciałbym też coś z wami nagrać. Dajcie może jakąś sugestię gry, w jaką chcecie zagrać. Ponieważ no, chciałbym zrobić coś z widzami, ale jak dotąd jedyny, jedyni widzowie, jakich mam, to są moi przyjaciele. Poza oczywiście shortsami. Ale większość osób, które mnie ogląda, to są tak zwane N P C-ty. I no, chciałbym coś wiedzieć, że jakby oglądacie moje filmy, lecz chociaż się staracie przez to przebrnąć. Ale fajnie by było się dowiedzieć, że ktoś jednak mnie ogląda oprócz tych moich przyjaciół. Więc jeśli nie jesteś moim przyjacielem, napisz w komentarzu: jestem krosantem. Bo czemu nie? Myślałem też o paru rzeczach, żeby porobić z widzami, ale no, to już chyba koniec na dziś. Zmienię nazwę. Nawet dzisiaj. Ocenicie ją niedługo sami.